Hejka, witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Chciałam od razu przeprosić za to, że tak długo nie nagrywałam. Jak widzicie, już jestem w swoim pokoju w Polsce. Także w tym filmiku chciałam wszystko opowiedzieć, jak to się stało, czemu musiałam wrócić i tak dalej, więc jak Was to interesuje, to będzie od razu ostrzegam, że to będzie filmik tylko gadany, więc jak Was to interesuje, to zapraszam Was do oglądania. Okej, to zacznijmy od początku, czyli jak wiecie, musiałam wrócić a, wcześniej do domu, niestety og- ogólnie powinnam wrócić szóstego czerwca, ale wróciłam dwudziestego trzeciego marca, coś takiego. Musiałam wrócić ze względu na koronawirusa, więc mi uciekły tak jakby dwa miesiące wymiany. Mm, no. Chociaż powiem Wam szczerze, że jak czytałam wiadomości i tak dalej, co się dzieje ogólnie w Polsce i w całej Europie, to czułam się tam bezpieczniej i moja, moja mama też na początku mi powiedziała, że w sumie jej zdaniem też jestem bardziej bezpieczna tam, bo ja jednak mieszkałam na wsi, e, koło naszego domu w ogóle nie było żadnych ludzi i tak dalej, więc jakby, wiecie, małe miasteczko i tam nikt nigdzie nie wyjeżdża za bardzo, więc jakby po prostu uważałam, że to by było nawet, wiecie, lepsze zostać tam, gdzie byłam. No ale tak naprawdę jeśli chodzi o koronawirusa, to wszystko jest takie nieprzewidywalne i teraz wiemy, jaka jest sytuacja w Stanach, więc ostatecznie jakby cieszę się, że wróciłam, chociaż w moim miasteczku dalej jest e, spokojnie, ale tak naprawdę nic nie wiemy, może za tydzień będzie masakra, także najważniejsze było to, żeby wrócić e, do Polski, do domu i być bezpiecznym. E, w ogóle jeśli chodzi o ten powrót, to ja nie ogarniałam, co się dzieje, bo pamiętam, że tam pewnego wieczoru tam oglądałam sobie z rodzinką jakiś film i siedziałam na fotelu sobie i tak dalej, e, luzik, e, i nagle moja host mama dostała es em es a, że szkoła jest zamknięta na co najmniej cztery tygodnie. No więc tak sobie pomyślałam, mm, super. No, ale i wtedy dostaliśmy też, bo bar- bardziej zaczęłam się bać nie o szkołę, wiecie, tylko bardziej zaczęłam się bać o to, czy co z tą wymianą, czy ja będę musiała wrócić, czy nie, bo też e, moja koleżanka mi napisała, że ona dostała es em es a z innej organizacji, że musi wracać, więc ja miałam takie, mm, super. I wtedy sprawdziłam tam e, jakieś swoje maile czy coś takiego i dostałam wiadomość od mojej polskiej organizacji, żeby się nie martwić o nic, że e, nie będziemy musieli wrócić ze względu na to, że jednak w Ameryce jesteśmy w tych mniejszych miejscach zazwyczaj, więc jesteśmy tam bezpieczni, więc żeby się o nic nie martwić. I następnego dnia dostałam maila od fundacji, czy tam trzy dni później, ale to nie ma znaczenia. Dostałam maila od fundacji z Ameryki, że ze względu bezpieczeństwa, że wszyscy studenci muszą wrócić do swoich domów. Także potem e, też, no wiecie, tak z dnia na dzień dostaliśmy takie zupełnie inne maile, więc moja mama też tam zadzwoniła do organizacji, co się okazało, że moja organizacja w ogóle nie wiedziała o postanowieniach fundacji, także było takie mega duże zamieszanie. Też wiadomo, że starałam się coś tam, znaczy staraliśmy się i z moją host rodziną, i z moją rodziną ogarnąć, czy na pewno nie da się zostać.
E, bo jednak, wiecie, wiadomo, że bezpieczniej jest zawsze wrócić do domu, bo nie wiadomo, jak ten koronawirus jeszcze będzie, ale jednak w takiej sytuacji, że dowiadujesz się z dnia na dzień, że musisz wrócić, to jednak ja chciałam zrobić wszystko, żeby zostać, żeby mieć jeszcze ten czas, bo po prostu nie, nie chodzi o to, że nie chciałam wrócić do domu, do Polski czy coś takiego. Chodzi mi bardziej o to, że w ogóle nie byłam na to przygotowana i że, nie wiem, cały czas w głowie miałam, że mam jeszcze te dwa miesiące, że i tak to jest mega mało czasu, ale że jeszcze mam te dwa miesiące i byłam taka spoko, luz, Ola, nie martw się. No i nagle z dnia na dzień, a no, stało się, co się stało. I teraz tak, ogólnie jak dostałam tego maila od mojej fundacji, że muszę wracać i tak dalej, to miałam chyba około dziesięć dni a, do wylotu, więc, a nasza szkoła już była zamknięta, więc wiecie, ja na koniec ogólnie całej wymiany planowałam e, napisać do każdego listy i tak dalej, takie pożegnalne. E, no i jakby nie mogłam tego zrobić, bo e, no w sensie było już za późno. Chciałam napisać do serio, do wielu osób te listy, a już było za późno, żeby, e, żeby napisać do kogokolwiek, bo jednak miałam dziesięć dni na spakowanie się, na takie, wiecie, pożegnanie się ze wszystkimi, więc, e, więc tak. A uwierzcie mi, że naprawdę bardzo chciałam jakby napisać te wszystkie listy i podziękować wszystkim, bo no ten rok bardzo mnie zmienił i a zacznę, w ogóle zaraz zacznę płakać i nie mogę tym gadać. Chciałam naprawdę do każdego napisać te listy, bo ten rok naprawdę bardzo mnie zmienił i e, uważam, że to był szczerze no, cudowny rok i, i cudowna przygoda. Także było mi smutno, że po prostu no, nie mogę nawet, wiecie, pożegnać się tak, jak chciałam. Tak naprawdę miałam dziesięć dni, żeby spotkać się z osobami, z którymi chciałam. E, mój host tata na szczęście naprawdę trafił mi się taki host tata, że e, on był przekochany i, i też mieszkamy w małym mieście, więc jak wiedział, że szkoła jest zamknięta i że mam dziesięć dni, to woził mnie do każdego znajomego, gdzie chciałam i tak dalej, ale więc raczej pożegnałam się z wszystkimi przyjaciółmi, ale na przykład właśnie nie pożegnałam się z nauczycielami, po prostu wiecie, nie było tak, jak chciałam, też przegapiłam dużo rzeczy jakieś, właśnie miało być przedstawienie, przegapiłam prom, taki speech competition i w ogóle bardzo dużo rzeczy przegapiłam, naprawdę. No ale rozumiem, staram się myśleć tak, że to wszystko dla bezpieczeństwa i że w sumie na pewno każdy, nie jestem jakaś poszkodowana i tak dalej, bo wiele osób wiele rzeczy straciło, więc no staram się myśleć pozytywnie, że tak musiało być i, i tak. Tak, teraz przejdziemy do tego, czemu tak długo nie nagrywałam. Też nie odpisywałam na jakieś tam prywatne wiadomości na Instagramie i tak dalej. Ogólnie, o, ogólnie odnośnie tych wiadomości to chciałam powiedzieć, że już wszystkim odpisałam, ale jednego dnia niektóre wiadomości mi się usunęły, więc jakbym wam nie odpisała, to czy możecie napisać do mnie jeszcze raz, bo odpisałam każdemu i jeśli tobie na przykład nie odpisałam, to czy możesz do mnie napisać jeszcze raz, bo prawdopodobnie mi się to usunęło, bo kilka wiadomości mi się usunęło, nawet nie wiem czemu, ale nieważne.
E, chciałam wam powiedzieć, że nie nagrywałam dosyć długo, dlatego, bo ja jakby nie byłam gotowa, że teraz nagrywając ten film tak naprawdę już jestem miesiąc w Polsce, a chce mi się płakać, bo jakby, ja nie wiem, po prostu szczerze mówiąc, zakochałam się w tamtym miejscu i nie byłam gotowa na taki powrót. W sensie byłam, wiecie, wiadomo, wiedziałam, że wrócę za dwa miesiące i na to byłam gotowa, ale miało być tak wszystko, że wiecie, miałam przeżyć to, co chciałam przeżyć, potem się jeszcze pożegnać ze znajomymi, napisać listy, potem od razu miałam się spotkać ze znajomymi w Polsce i z rodziną, a tak to, to jeszcze, wiecie, i kwarantanna, i koronawirus, i wszystko po prostu nie tak, jak miało być. Także ja trochę miałam kryzys, a jak siedziałam w Polsce właśnie w domu jeszcze w tej kwarantannie, to cieszyłam się, że jestem z rodziną, ale jednak miałam kryzys, że wiecie, że no myślę, że mnie rozumiecie, nie muszę tłumaczyć, także nie wiem, uważałam, że to nie jest odpowiedni moment, żeby nagrywać jakieś filmiki, bo e, szczerze, chyba nie byłam gotowa na takie coś. W sensie, nie, wiadomo, że to tylko filmik, ale ja nie byłam w ogóle gotowa, żeby o tym mówić, bo naprawdę um, było ciężko, jeśli to ma sens ze mną. W sensie, wiecie, wiecie o co chodzi, zawsze jest ciężko. Wiedziałam, że będzie ciężko, że i tak będę musiała się pożegnać za dwa miesiące, ale jednak w głowie miałam, że mam jeszcze te dwa miesiące i tak, wiecie, byłam, byłam na to bardziej przygotowana niż na takie mm, z dnia na dzień wracasz do Polski, więc myślę, że mnie zrozumiecie. Dobra, bo ogólnie teraz jeszcze chciałam powiedzieć... Dobra, teraz chciałam powiedzieć jeszcze odnośnie YouTube'a, że mam jeszcze kilka filmików z Ameryki, które chciałabym wstawić, ale też, wiecie, um, myślałam, że właśnie mam te jeszcze dwa miesiące i chciałam ponagrywać dużo więcej, żeby mieli na zapas, ale no nie zdążyłam, więc mam z jakieś może trzy filmiki, więc nie jest ich za dużo i potem chciałam jeszcze nagrać właśnie, jak ta wymiana mnie zmieniła i tak dalej, a potem no już nie będę mogła nagrywać wymiany, bo już jestem w Polsce, dlatego nie wiem, czy będę nagrywała coś na YouTube, w sensie chciałabym, ale wiecie, bo chciałabym, bo w sumie to lubię i fajna sprawa, tylko że chodzi o to, że nawet um, ja nie wiem, ja nie wiem po prostu o czym, a też nie chciałabym gadać jakichś głupot, wiecie. No tak to to miałam wymianę i że miałam o czym nagrywać, a teraz to nie wiem, ale anyway, jakoś to będzie i na razie jeszcze mam kilka filmików odnośnie wymiany, także mm, także tak. I jeszcze w ogóle chciałam, też pomyślałam, że może nagram jakiś Q and A czy coś takiego. E, mam kilka pytań zapisanych, e, które też dużo osób pisze mi na priv, ale jak macie jeszcze jakieś pytania do Q and A, to napiszcie na dole. Także tak, także jeszcze będzie kilka filmików z wymiany, a potem zobaczymy. E, I tak, już, już się ogarnęłam, już jest wszystko okej, a wiecie, też nie chciałam opowiadać o tym wszystkim, jakbym była, wiecie, płakała przed y, telefonem i e, na przykład płakała, że <laughs> o Boże. Tak, tak, także jest dobrze. I a, przepraszam jeszcze raz, że tak długo nie nagrywałam i że w ogóle, no nic w sumie nie napisałam, ale tak jakoś, wiecie, mam nadzieję, że to zrozumiecie, że było tak ciężko trochę. No i w każdym bądź razie mm, teraz już będą filmiki częściej. Też teraz zaczynam, a muszę, a okazało się, że będę mogła iść do trzeciej klasy, jeśli też nadrobię ten materiał, więc teraz też będę miała dużo nauki, ale to też wszystko Wam powiem w następnych filmikach, a więc do zobaczenia w następnych filmikach, które już będą częściej i przepraszam za taką długą przerwę, ale jeszcze raz mam nadzieję, że rozumiecie. I co? I buziaki, do zobaczenia w następnym filmiku.